Drodzy bracia i siostry, w tej mszy świętej żałobnej modlimy się za naszego byłego prezydenta, pana Mieczysława, który przez dwie kadencje był prezydentem tego grodu. Zapewne cieszył się zaufaniem mieszkańców tej ziemi, dlatego też został wybrany przez mieszkańców tej ziemi. W tym kondukcie żałobnym są różne osoby z różnych partii politycznych, ale w obliczu śmierci mamy świadomość, że każdy z nas kiedyś też odejdzie.
Pan Mieczysław był posłem, prezydentem, mężem, dobrym mężem, ojcem, dziadkiem, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, był dobrym, szlachetnym człowiekiem, który poświęcał tak bardzo dużo czasu na sprawy naszego środowiska łomżyńskiego i na sprawy, który, za które odpowiadał. Drodzy Państwo, moja osobista refleksja. W dwa tysiące dziesiątym roku, gdy zostałam radną miejską, gdy byłam w tak zwanej opozycji, poszłam do pana prezydenta i prosiłam o infrastrukturę drogową na naszej Łomżycy. To była bardzo konstruktywna rozmowa, bardzo taktowna i w finale tej rozmowy te ulice się znalazły, po której dziś wszyscy możemy chodzić. Tak jak powiedział pan prezydent naszego miasta, wiele tych inwestycji za czasów, panie prezydencie, za pana czasów wiele, wiele powstało. To zostanie dla potomnych, dla zacnych mieszkańców tego miasta.
Żegnamy dziś człowieka, który dla wielu był autorytetem, ale dla nas po prostu był bliskim przyjacielem. Życie Mieczysława było opowieścią o pracy, o odpowiedzialności i, wier- i wierności wartościom, który pozostał wierny do końca.
Pamiętam, jak opowiadał o swojej pierwszej przyjażdżce do Łomży. O chwili, gdy wysiadł z pociągu na peronie miasta, które wtedy wydało mu się tak dalekie i nieznane. Mówił o tym z uśmiechem, jak o początku drogi pełnej wyznań. Nie wiedział jeszcze, że to właśnie tutaj odnajdzie swój dom i miejsce, któremu odda całe serce. Mietek często powtarzał, że polityka ma sens tylko wtedy, gdy, gdy służy ludziom. Nie interesowały go stanowiska ani tytuły. Liczyła się codzienność, codzienne sprawy zwykłych mieszkańców i ich troski. Taki był. Uważny, odpowiedzialny i zawsze blisko ludzi.
Był człowiekiem, dla którego wszyscy byliśmy ważni. Człowiekiem, którego drzwi zawsze były otwarte. Człowiekiem, który nie wymagał czerwonych dywanów, nie wymagał specjalnego traktowania. Lubił rozmawiać, słuchał nas. Chciał razem wspólnie wypracować jakieś koncepcje. I pamiętam taką historię, kiedy jako pracownica Urzędu Miejskiego w Łomży prowadziłam też świetlicę dla dzieci uchodźczych. Organizowaliśmy Dzień Uchodźcy w czerwcu na Starym Rynku przed ratuszem, wtedy kiedy właśnie pan Mieczysław Czerniawski był prezydentem. Poszliśmy go poczęstować kaukaskimi potrawami, a on zapytał mnie, dlaczego nie chce go zaprosić tam na ten Stary Rynek. Ja mówię, oczywiście zapraszamy, ale rozumiemy natłok obowiązków. Oczywiście do nas zszedł. Usiadł z nami pod namiotem, rozmawiał, znajomość języków bardzo się tam przydała, opowiadał o swoich podróżach, potraktował nas równo. Potraktował nas tak jak wszystkich. Nie wywyższał się, usiadł z nami i zjadł posiłek i spędziliśmy ten czas bardzo ciepło. Jego takiego właśnie pamiętam.
Pamiętam, kiedy w dwa tysiące dziesiątym roku został prezydentem Łomży. Ja byłem wtedy członkiem zarządu województwa. Wtedy naprawdę wiele, wiele inwestycji powstało w Łomży. Dzięki czemu? Dzięki dobrej współpracy właśnie Mieczysława Czerniawskiego z samorządem województwa. On naprawdę potraf-, potrafił wy-, wydreptywać ścieżki, mając na celu oczywiście dobro i rozwój Łomży. Już nie będę nazywał tych inwestycji, było ich naprawdę kilkadziesiąt, gdzie nasza wspólna inicjatywa przełożyła się na dobro naszego miasta.
Drogi Mieczysławie, spoczywaj w pokoju.
Odszedł od nas działacz, społecznik, kolega i przyjaciel. Człowiek, dla którego ruch, zdrowie i wspólnota nie były pustymi hasłami, lecz codzienną pracą i osobistym zaangażowaniem. Dla wielu z nas był przykładem bezinteresownej służby drugiemu człowiekowi. Zawsze gotów pomóc, wesprzeć, dobrym słowem doradzić. Nie szukał rozgłosu ani uznania. Wystarczyła mu satysfakcja, że to, co robi, ma sens. Panie Mieczysławie, dziękujemy za Pana pracę i życzliwość i oddanie. Pańskie dzieło trwa w ludziach, których Pan inspirował i w wartościach, które Pan przekazywał.
Kiedy dziś patrzę na Ciebie, po raz ostatni trudno mi uwierzyć, że to cisza ma teraz wypełniać miejsce, gdzie zawsze był Twój głos. Byłeś moim wyborem każdego dnia. Byłeś dobrym człowiekiem, nie idealnym, ale prawdziwym. Potrafiłeś przyznać się do błędu, potrafiłeś wybaczać, potrafiłeś kochać bez warunków. Uczyłeś mnie, że siła nie zawsze oznacza twardość, a odwaga to czasem po prostu trwanie mimo strachu. Jeżeli gdzieś tam jesteś, mnie słyszysz, chcę, żebyś wiedział jedno: kochałam cię całym sercem i będę kochać zawsze, do ostatniego mojego dnia. Żegnaj, mój mężu, mój przyjacielu, moja miłości. Do zobaczenia.